I jak wygląda teatr na dziś? Zapraszam, drodzy widzowie. Natalia, pokaż, pokaż proszę, jak to wszystko wygląda. Tam jest scena, gdzie będzie pan magik. Tutaj są goście, którzy będą pana magika oglądać, mam nadzieję. Super to wygląda wszystko, co? Panie i panowie, Maciej Kulhawik, Król Wrocławia z tej strony. Jak widzieliście przed chwilą, teatr jest przepiękny, cudowne miejsce. Abba właśnie rozgrzewa publiczność. Pan akordeonista tam rozgrzewa domofon. Ja się przygotowuję w mojej przepięknej garderobie. No i muszę wam się przyznać, że jestem osrany fest przed tym pokazem. Wiem, że oczekiwania są duże. Pan Paweł widział mnie na wielkiej integracji, więc no tam akurat było dobrze i fajnie. I tutaj mam nadzieję, że też będzie świetnie. Jak wyjdzie, to zobaczycie sami.
Już za chwilę wystąpi przed Państwem Maciej Kulhawik, jeden z najbardziej rozchwytywanych polskich iluzjonistów.
To ja. Tak jest.
Przed Państwem Maciej Kulhawik.
Dziękuję za te spontaniczne brawa. Pani Tereso, otwórz go. To by było dobre, co? Ale napięcie można ciąć nożem. Czego się pani spodziewała? Pieniążka? Jakbym umiał takie rzeczy, to by mnie w Polsce dawno nie było. No co pani? Piotrek, podobało ci się? Tak, dziękuję, to wszystko. Nie było tak źle, pani Tereso, idziemy zainwestować w bitcoiny. Ale chyba chłop jedną podpisał. No. Pokażę wam, jak to działa. Bardzo dobrze filmik, jeszcze się nic nie wydarzyło, także dla ciebie.
You are going on a ride.
Ja pierdzielanka, no weź. Mocny jest, naprawdę jest.
Można? Można?
Dokładnie ten moment.
Ja pierdzielę.
No need to worry about your pre-recorded music tapes being accidentally erased. It can't happen.
Let's get scratching.
Ja patrzę na dupę, bo po coś przyszła w nocy.
No need to worry about your pre-recorded music tapes being accidentally erased. It can't happen. Let's get scratching.